No cześć.
Cześć, klocuch.
O, cześć, cześć. Co tam u ciebie?
Dobrze, a u ciebie?
O kurwa.
Fajnie.
Windę ma coś ty.
Tak.
Nie wiem, że ma bindy.
Nieprawda.
No, nie no, chyba nie ma bindów.
Czego?
Ile to jest 8 plus 8 razy 8? Nie, sorry, 2. 8 plus 8 razy 8. Już ty.
Pozabił mnie dzik.
O, klopsik.
Widzieliście?
Nie, ślepy byłem, wiesz?
Ej, Klops.
Klops, jak to brzmi.
Tak.
Ile masz lat?
6.
Aha, na pewno i w CS grasz?
No, ja spadam na razie.
Siema.
Na razie.
Na razie, frajerzy.
Za wyzywanie jest ba...
Tak.
No tak.
Nie interesuje mnie to.
A ja mam znajomych admina.
Czego chcesz, głupolu?
Weźcie go, wyrzućcie.
Niczego.
Wyrzućcie go, bo on cały czas.
No cześć.
Mikro plus 16.
Mikro plus 16.
Co za dzban. Nie interesuje mnie to.
Zamknij się.
Nie, to ty bądź cicho pierwsza. Ty głupia jędzo stara.
Ty masz mikro plus 1 chyba.
Nie złapiecie mnie tak łatwo.
Jaki ty jesteś słaby.
Nie śpimy, jedziemy. Pobudka. Teraz wstawaj.
Do kogo ty to mówiłaś?
Nie wiem, nie wiem. No cześć.
Lol.
Kurwa, ten znowu z tymi bindami.
Co tam u ciebie?
Ej, Klops, powiedz
Do mnie mówisz?
No.
Teraz się boi.
Jo. Powiedz mój nick.
Nie.
Czemu?
Nie chce mi się.
Aha.
No i weźcie już, się nie odzywajcie. Bo ja...
A ja są tutaj koty są, nie?
A ja kotlety masz? Czy ci się skończyły?
Jak ty nawet nie wiesz, co to jest łyżka i jak ty możesz gotować?
Ej, nie wiem, czy to są bindy. Chyba nie.
Słyszysz mnie teraz?
Dziękuję.
Słyszę.
No cześć.
O, cześć.
No o co mucho? Jakie masz problemy?
Ja?
Czego chcesz?
Niczego.
Klops, bo zaraz napiszę do admina i będzie miał
Nie udawaj, że jesteś moim kolegą.
Co
O Jezus Boże!
Co to było?
Dobra, ja piszę do Tumak Mastera, on zaraz go zbanuje, nie?
Na razie, frajerzy.
Tumak Master zaraz wbije.
Co za dureń.
Nie, dobra, ja piszę do adma. Dobra, Ja piszę do admina.
Też go nie lubię.
Ja już mu napisałem, zaraz Tumak Master wejdzie.
Ja też już napisałem.
Ale niech już nie spam mu, bo jeszcze ten cię zbanuje.
Nie no, ja mu napisałem, ty mu też napisałeś, nie?
Ej, ale to przecież nie były bindy, tylko mój brat rozmawiał z wami. To ja nie rozumiem.
Ej, słyszysz to?
No przecież to mój brat był, on ma 6 lat.
Fajnie.
Na serio?
No, jakiś tam koleś się pytał, że nick ma powiedzieć, ale przecież mój brat nie umie czytać. To co on miał zrobić?
Serio? Aha, To okej, dobra, nieważne.
No.
Jak nie chcesz dostać pana, to zawołaj brata, żeby coś powiedział.
Dobra. A, dobra, to czekaj chwilę. No to ej, powiedz coś o policji, powiedz coś o policji. Ale tutaj mów, tu.
Policja to by tylko chciała za nic zamykać do więzienia.
Nie wierzę w to, no.
Ej! Ej, policja za tobą, policja za tobą!
To jaka policja? Ja nic nie zrobiłem.
<laughs> Nie wierzę.
No ja
Masz powiedzieć, że jestem najlepszy. Jestem najlepszy.
Jesteś najlepszy. Ej, będę na YouTubie, nie?
Nie, ale krew jest w grze duża. Ale to fajnie.
Co? Ale to nie jest prawdziwe.
To co, to jest prawdziwe przecież.
Czemu chcesz głupolu?
Nagrywasz?
Nie.
On ma kanał na YouTube?
Nieprawda. Nie.
Na RedTube? Serio ma na RedTube?
Zostawcie mnie, cymbały. Dzień dobry, tutaj policja.
O,
Cicho bądź, jak do mnie mówisz, Chińczyku głupi.
Dobra, sorry.
Słyszysz to?
Dobra, klop, sklej wargi.
Nie.
Zamknij mordę, póki dasze.
Teraz się boi.
No cykam
Boi się, ale twoja...
Dobra, nie obrażaj się. Żarty.
Lol.
Masz downa?
Czego? Co to jest?
Widzę, że jednak masz.
Zamknij się.
Klocuch.
To za cymbał. No cześć.
Klocuch.
Co tam u ciebie?
Cześć, klocu!
Cześć, co tam u ciebie?
Fajny moderator głosu.
Fajnie.
Czytam.
Dajesz klocuch.
Brawo, obiłeś go bardzo dobrze.
No cześć.
Nie zaczynaj.
No cześć.
Klopsie, zamknij się, ty klopsie, klopsie, klopsie.
Czego? Już wyżej nie wejdę, jestem za gruby.
Ale jajco. Ale gdzie ty się wspiąłeś?
Załatwię go. Możecie iść do domu.
No, ale grasz z demką, kolego.
Mam się.
Nieprawda.
Prawda. O, klocuch dajesz tam.
Do mnie mówisz?
Tak, do ciebie.
Teraz się boi.
O, klocuch kozak.
Cześć.
No daj, Nawet nie wiesz, gdzie mieszka.
Czego? Nieprawda.
To gdzie mieszka?
Nie wiem, nie wiem.
A mówiłeś, że wiesz.
Uważaj se. Na razie, frajerzy.
Na rano, cześć.
Bronę.
No cześć.
No pa. Wracaj, nie.
Co tam u ciebie?
O, cześć.
A, cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Ty młody nie wiesz, kto to jest chyba.
Słyszysz mnie? Halo?
No.
No.
Halo, fajnie.
Kiedy nowy odcinek klocuch?
Co?
Kiedy nowy odcinek?
Nie wiem, nie wiem.
Nigdy.
Dzień dobry, tutaj policja.
Zajebiście, dzięki.
Co tam u ciebie?
Gówno.
Fajnie.
Ale fajnie, ha ha ha, ale fajnie, śmiesznie.